Holy shit!
Just to be with you.
Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w odcinku z Akinatora. Poleciliście mi tą stronkę, aplikację, jakkolwiek to nazwać, tak więc postanowiłem nagrać właśnie Akinatora. Ponoć to jest taki kurna mózgowiec, który po prostu wie wszystko o wszystkim, potrafi odgadnąć praktycznie wszystko, o czym pomyślimy, więc sprawdzimy to dzisiaj. Zacznijmy oczywiście ode mnie. Tak, bo czemu by nie? No chcę się dowiedzieć, czy Akinator mnie zna. Wiek. Kurde, wiek. 21, proszę bardzo, i jedziemy. Czy twoja postać tworzy filmy na YouTube? No, raczej tworzy, no raczej tworzy. Czy gra w Minecraft? No gram, no grałem, gram też, no i nie wiem, czy grać będę, zobaczymy. Czy twoja postać ma psa? A owszem, mam psa. Czy twoja postać ma siostrę? Oczywiście, że mam siostrę. Czy twoja postać ma ponad milion sub... Nie no, chciałbym, ale no niestety, no nie, no niestety. Czy twoja postać znacie osobiście? No jakby ja znam siebie, no niby tak. Dajmy na to, że nie wiem. Dajmy na to, że nie wiem. Czy twoja postać ma od 17 do 26 lat? No 21, no to chyba, co mi tam trąbi za okno? Czy twoja postać pali? Nie w życiu, nie ekologiczne, nie ekonomiczne, nie... No po prostu złe. Czy twoja postać jest popularna? Dajmy na to, że tak. <laughs> Czy twoja postać ma włosy o naturalnym kolorze blond? Czy ja mam kolor blond? No nie wiem, no chyba nie. Czy twoja postać jest związana z kolorem pomarańczowym? No w sumie ikona... Kurne, on już <laughs> chyba coś odgadł. Ikonka moja jest pomarańczowa, więc tak, jak najbardziej jest związana z kolorem pomarańczowym. Czy twoja postać jest dorosła? Tak, oczywiście jest dorosły. Czy twoja postać nosi kobiece ubrania? Nie. Czy twoja postać pochodzi z Polski? Oczywiście, że tak. Czy twoja postać ma misję? Cokolwiek to znaczy, chyba... nie wiem. Ożysz ty! Chyba jednak mnie zna, chyba jednak mnie zna, no kurde, chyba mnie zna. Dobra, dobra, 1-0, 1-0 dla ciebie, przyznaję, udało się, tak. Wygrałeś, tak, no super, cieszysz się. Jedziemy jeszcze raz. Zapytajmy go teraz o wokalistę zespołu, którego bardzo lubię. Będzie to oczywiście wokalista zespołu Linkin Park. Posycę się tutaj, posycę się, kurde, co ja pieprzę. Posilę się tutaj, prawda, Wikipedią. Tak więc no, na parę pytań odpowiem oczywiście tak z głowy, prawda, znamy fany tego, dobra, nieważne. Czy twoja postać żyje w twoim kraju? Oczywiście, że nie, szkoda, kurde, szkoda. Czy twoja postać jest dorosłym mężczyzną? No raczej tak. Czy twoja postać jest prawdziwa? Oczywiście, jak najbardziej stuprocentowy Prawdziwym mężczyzną. Czy twoja postać ciągle żyje? No bardzo dobrze, że żyje, kuźwa, no. Czy twoja postać jest muzykiem? O, i tu jest jedno z kluczowych pytań. On już kurna będzie, on już będzie wiedział, on już będzie wiedział. Czy twoja postać ma obecnie ponad 30 lat? Z tego co wiem, na pewno ma ponad 30 lat, ale posilę się, prawda, tutaj Wikipedią, prym, tym, tym. 30, no tak, jak najbardziej. Czy twoja postać jest głównym wokalistą, wokalistką? Oczywiście, że tak. Czy twoja postać jest związana z muzyką metalową? Kurde, po części, no czy to jest ostra muzyka, ale Linkin Park w miarę ostro grają, ale metalowa to muzyka nie jest, więc dajmy na to, że nie, utrudnijmy mu, kurde, no. Twoja postać gra w zespole rockowym? Tak. Czy twoja postać pochodzi ze Stanów Zjednoczonych? Stany Zjednoczone, tu jest jakby rok urodzenia, czy tam miejsce i tak dalej. No ale powiedzmy, że tak, no jest, no jest. Czy twoja postać ma czarne włosy? No obecnie ma, bo kiedyś miał, on już miał w różnych kolorach po prostu, on już miał cały kolor tęczy na głowie. Czy twoja postać jest członkiem sześcioosobowej grupy? Linkin Park liczy sobie 6 osób. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No 6, no jak w mordę strzelił 6, dobra, uwaga, no to tak. Czy twoja postać ma bardzo głośny krzyk? Oczywiście, jak najbardziej kuźwa. Czy twoja postać gra na gitarze basowej? Nie. Holy shit! Okej, sam tego chciałeś, 2-0 dla ciebie, proszę bardzo, 2-0 dla ciebie, kurde, ja nic nie mówię, proszę bardzo, dobra, tak. Udało ci się, udało ci, no udało ci się, no się ciesz, no się ciesz. Więc zagrajmy jeszcze raz. W tym momencie wpadłem na bardzo ciekawy pomysł, bo zapytamy go o rzecz, znaczy pomyślę o rzeczy, która jest, no mi się wydaje, dosyć trudna do odgadnięcia, ale zobaczymy, damy mu szansę, jeżeli tego nie odgadnie, prawdopodobnie go pokonamy, a jeżeli on odgadnie, no to on nas niestety pokona i prawdopodobnie jakaś dogrywka w przyszłości będzie. Tak czy siak muszę zrobić kiedyś dogrywkę, tak więc jeżeli na pewno chcecie jeszcze kiedyś zobaczyć Akinatora na moim kanale, musicie strzelić łapkę w górę, ale póki co jeszcze wam o tym nie będę tak za bardzo pierdzielał, zostawcie, ale nie będę ale żeby nie robić, prawda, reklamy. Woda. To jest woda mineralna, no nieważne, no powiedzmy woda, czy woda mineralna, czy woda gazowana, jakakolwiek. Jeżeli zgadnie, że to chodzi o butelkę wody, strzelę sobie w pysk. Czy twoja postać ma dwoje oczu? Czy ty, butelko, masz dwoje oczu? Raczej nie, więc nie. Twoja postać ma obsesję na punkcie masła. Nie, nie, to nie chodzi o kanapkę, nie. Twoja postać ma związek z jedzeniem. A teraz usłyszycie wykład pana Mieczysława Wodzi Normana Gwirniosa na temat wody. Woda, no po części jest to kurna produkt, który możemy spożywać, prawda, podczas uczty, żeby popić, prawda, nasz posiłek, żeby przeszło gardziołkiem łatwiej. Więc powiedzmy, że tak. Czy twoja... Oż ty w mordę. Czy twoja postać jest związana z wodą? No tak. Czy twoja postać lubi <laughs> herbatę? Nie. Czy twoja postać była zaangażowana w bardzo skomplikowaną historię miłosną? Co to są za pytania w ogóle? Czy twoja postać miała związek z morzem? Tak, no morze, woda, no to jest jakiś związek zawsze, nie?
Nie udało ci się. Albo ja po prostu spierdzieliłem sprawę i może nie do końca dobrze odpowiadałem, ale nie! Myślałem o wodzie, a ty napisałeś o coli. Ja w ogóle nie piję coli, bo od coli się w głowie Nie, nie zgadłeś. Tak kontynuować? Nie, pierdzielę. Woda, najsmaczniejszy napój, proszę bardzo. Aha, prawda, dało się, dało się. Tak więc pokonaliśmy Akinatora już w pierwszym odcinku. Oczywiście nie zapomnijcie zostawić lajka, jeżeli chcecie więcej Akinatora, bo być może będziecie chcieli. Jeżeli nie, no to nie. Jeżeli chcecie, to oczywiście strzelcie łapkę w górę, możecie pisać komentarze, ewentualnie jakieś postacie, propozycje, o kogo mógłbym jakby się go zapytać. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Pokonaliśmy Akinatora. Zarąbista sprawa, myślałem, że mi się nie uda. Znał i mnie, znał wokalistę Linkin Park, ale wody mineralnej nie znał, więc nie wie wszystkiego, nie wie wszystkiego. Albo po prostu schrzaniłem. Tak czy siak. Dzięki raz jeszcze. Trzymajcie się i na razie. A udało się, udało się.